<laughs> Cześć, cześć widzowie. Kolejny live.
Jo, siemanko.
Tym razem na ACMC. Bo na RGMC to
Niestety nie zbanowali za słówka. Pierdziel nad nim.
troszkę. <laughs>
W końcu nie nagrałem, bo się dosłownie zesrał.
Jak grać?
O, ty, przyszło mi powiadomienie na live'a. Dobrze, że mam zostawionego suba z dzwonkiem.
Jak grać? Zbieraj surowce, kupuj ulepszenia, przedmioty, chroń swojego <laughs> łóżka i eliminuj przeciwników. Ostatnio żywa drużyna wygrywa.
No jakbym nie wiedział.
O!
Oczywiście jak ktoś jest, to niech pisze w komentarzach. Będzie nam bardzo miło.
Ja, naturalnie. <laughs> My nie zjemy nikogo. Chyba. Chyba.
Nie no, nie zjemy.
Czemu mi się czat nie chce włączyć? O. Stop chat. Czat na żywo. O.
Ja czekam, aż będzie 5, 4, 3, 2, 1.
O, 10.
No i niech ktoś...
5, 4, 3, 2, 1. Jesteśmy biali.
Ej, zostawiłeś łapkę w górę?
Niebiescy. Nie, a co?
Bo ja zostawiłem i jest jeszcze druga.
O.
Jak ktoś to ogląda, to proszę się napisać w komentarzach.
Podpisać się. Zbieramy podpis.
No tak.
Jak ja jestem przyzwyczajony do innego układu przedmiotów już.
Wiem, co zrobię. O, tak, wiem. I ten top.
Ale speedbridge. Kur.
No, widzę to na live. A teraz jeszcze bardziej.
Troszkę. No. Ile to trwa?
Co to jest straszne? No.
Oszustwo. O, odrodziłem się, cud.
Ile kosztuje drabinka?
Trochę. O, mam golem.
4 żelaza. Jak kupujesz wieżę, to masz nie dość, że mega dużo wełny, to jeszcze drabinkę.
<coughs> Co robisz czerwony?
U, ktoś kupił dwie dychy. Nie opłacało się. Na bed jeszcze będzie.
Dwie dychy za 100 złotych.
A może ktoś ma nieźle narąbany w bani.
Jak coś to leci jeden.
Leci już? Ale żeby tak już?
No. No, a ja zginąłem i 500 lat będę się odradzać.
Co tam spamuje? Ja też. Ty.
Zaraz się okaże, że tu jest 1.8. Halo Minecraft. Halo Minecraft.
Co jest?
To się przydało włączyć. Aha. Nie, ja wychodzę z TCMC, ale tu się nie da grać. Tu się grać nie da.
Kurde, to gdzie gramy? Gdzie są jakieś fajne bedy?
Craft Cube. Albo Hypixel.
No ja... Ale w sumie na Hypixelu możemy.
Dobra, to będzie trudniej.
Tylko daj mi tego. IP, bo nie znam.
Party. Hypixel.net. Ile tu jest gier?
Kropka net. To jest HEY? Pixel?
H, Y, P, I, X, L.
Dobra. U jedna osoba ogląda, którą jestem ja.
<laughs> Ile tu ludzi? Tyle to na RGMC ogólnie jest, a tu jest tylko na tym trybie. MV, MV++. Jesteś już na tym, na Hypixelu? Ajo, jajo? No to muszę się logować.
<clears throat> Ja oglądam shortsy i się nudzę trochę.
No to dawaj na Hypixela tego.
Nie można połączyć się z serwerem Minecraft HEYPXL. A nie, ja to ja co oni pierdzielą.
Czekaj, jak ty napisałeś? Co, jesteś już na Hypixel czy nie?
Mhm, jestem. Welcome to Hypixel. Pierdzielaj.
I na tym kompasie daj Bedwars.
Widzę.
Kompasie.
No jestem.
Dawaj. O.
Co?
No i czekaj. Ukośnik party. Invite. Tak. S M. O, masz. Dawaj, akceptuj. Jesteś? Już? Dobra.
Czekaj. Jestem, no.
Dawaj na.
Doublesy.
No, doubles. Łączycie? Czy nie?
Jestem gdzieś.
Czy są jakieś niki dziwne?
Siema.
Zobacz na tabie.
Ej, no. Jakieś... Co jest?
Ostatnio na Hypixelu to ja grałem 5 lat 2 lata temu. Jak laguję. Nie patrz się.
Hello.
<laughs> O, jesteśmy Aqua.
Hello. Ale fajne, ty.
Dobra.
Ale mapa jest zdjęta w RGMC oczywiście.
Tutaj to można grać.
Ale nie tak. No a nie ACMC.
Tutaj to można grać.
Dupy pierdzielone.
<laughs> RGMC to jest taki Hypixel polski.
I bań. Skąd my mamy tarczę? Aha, bo mi zblokowanie się mieczem, tak?
TNT. Fireball. Jak tu ładnie wszystko wygląda chociaż.
Jaki jest item shop fajny chociaż? Team upgrade i item shop fajny. Jak na RGMC w sumie.
To wszystko jest zapełnione.
Shurikeny, ty. Kupuję to. Sprawdzę, jak to działa.
TNT mnie nie wybiło.
Gdzie to
TNT chyba nie działa. Albo to ja jestem taki tragiczny.
To jest shurikeny.
To jest bardziej możliwe.
Co jest shurikeny?
Jak shurikeny.
No shurikeny normalnie rzucasz z takimi platformami ratującymi. Ale zarąbiste.
To tobie widać, ile masz serduszków.
Uuu, to jest fajne.
I statystyki są, to co na RGMC chcę.
Tak, bo to jest unstable teleport.
Szarych już nie ma.
Dobra, fajnie.
Gdzie są diaksy?
Co tu jeszcze jest? A sprawdzę, czy wieża pop-up chociaż działa.
Ja dawno na Hypixelu nie grałem. A tu są diaksy. Mam diaksy, znalazłem. Czekaj, bo żółty u nas jest.
Halo, już jestem.
No. Jak? Aha.
Aha, ale na lagu mnie bił.
Ja nawet podejść nie mogłem. Dobra.
Ja też.
Ja wychodzę. Na Hypixel też się nie da.
Da się.
Znaczy da się, ale to jest zagraniczny serwer i lagi są. Mam pomysła.
No ten głupi admin mnie zbanował. Za co? Za to ja się pytam. Dobra, live z Survivalu V2.
No nie, nie survival. Nie pomysłu. Może na serwerze? Może?
No dobra.
Dobra. Dzisiaj budujemy miasto, więc zmieniam tytuł. Przez to, że dostałeś bana.
No potem ban. Nie przypominajcie mi o tym.
Cześć, pies. Co się dzieje? Co się dzieje, pies? Pies. Las pies, lapły. P, P, P. O, a teraz się pali. Ale na to tacy mali.
Nie, bo nie miasta na odcinki. No to będzie miasto na odcinki. No.
No, bo pewnie widzowie jeszcze nie wiedzą, że będzie nowa seria odcinków.
Tyle wam powiem.
Bardzo fajnie zagrana, przynajmniej na to wpadł nasz animator. No więc proszę podziękować mu w komentarzach.
Tak.
Może się ucieszy.
Komentarze. Najpierw przebieg ktoś oglądał nas, więc... Kiedy mi się to włączy?
Najlepszy survival z idiotami to
O nie, dałem im IP niechcący. IP dałem im.
Elmin.
Ja dałem IP im niechcący.
Co?
Dałem im IP.
Co?
IP.
Jaki IP?
Serwera. Serwera.
Jakiś nowy jest?
Kurwa. Nie, właśnie to same.
Aha, dobra.
No dobra, i tak nie oglądam.
Dobra, próbujesz się połączyć z serwerem. Ten serwer jest obecnie włączany.
O, już jest. Co tak szybko?
Mam przenoszenie na nowy serwer. To tak ma być?
Nie wiem.
What the hell? Co się dzieje? Logowanie mam. Cyfrowanie.
No, ja mam ładowanie terenu.
Czy dołączanie do świata.
O, już jestem. Dobra, dzień dobry.
Mam dołączanie do świata, wczytywanie terenu. To jest.
Tutaj jest to miasto nasze.
Wy jeszcze nie widzicie, co tutaj się będzie działo.
Tutaj jest sklep. No w sumie nie będę was oprowadzać po tym. Ci, co są na live, to będą wiedzieć, co, gdzie i jak. To będą wiedzieć, co odcinki będą.
Bo właśnie, o Jezu, ale właśnie dlatego opłaca się oglądać live'y, bo jest dużo wpadek fajnych.
Tak szczerze, to ja wolę live'y od odcinków.
No bo wiesz, możesz sobie pogadać tak na żywo z widzami, to jest fajne i też no, w nagrywaniu.
I nie trzeba montować 5 lat.
No i przyjemnie się po prostu to ogląda.
No. Ja się czuję, jakbym nie nagrywał.
No tak o, po prostu tak jakbyś sobie robił relację, nie? <clears throat> Z widzami.
No i ci, co oglądają, przynajmniej wiedzą, gdzie się coś dzieje, nie?
No.
To jest plus.
Po pierwsze, trzeba tego kebaba większego zrobić.
O, to jak kebab.
Więc kebab. Doner kebab nacho, ale hamburger nacho.
No, pieniążki od widzów mamy. Nie no, żartuję. Nie pójdę za to na kebaba.
Doner kebab nacho.
Nie opłaca mi się. Lepiej to przeznaczyć na pomoc.
Pomożesz, bo możesz. Masz to w genach.
Masz to w genach. Nie wiem, co ja zbudowałem, ale to niszczę.
Zapraszamy pieniążki.
Hashtag #BlazBzsquad. Chociaż nie, też nie pójdę na kebaba, bo wiecie, bo hashtag zdrowe żarcie.
<laughs> Doner kebab nacho, ale hamburger nacho. Doner kebab nacho, ale hamburger nacho.
Tutaj trochę ulepszę tą policję tutaj, bo dodam fajny dach taki teraz. Jak widać.
A ja dopiero zauważyłem, że mogę nagrywać odcinek i live'a prowadzić. W tym samym czasie.
No właśnie chciałem kiedyś coś takiego zrobić, ale...
Ja zapomniałem.
Ale właśnie to jest taki live typowo zza kulis. Dobra.
Stone. O, tutaj to będzie. Doner kebab nacho, hamburger nacho.
Jak coś tutaj troszeczkę zmienię te więzienie, żeby...
Policja czy więzienie?
Nie wiem, czy to policja takie niebieskie, a ja tutaj dam, żeby było fajnie.
To policja. Tutaj to. Tutaj jeden. Item frame. Czekaj, jak to teraz było? Zmienili. Custom name.
Rozbudowany świat, super świat. Ekstra świat.
Enchantment.
Ekstra gra aktorska. To chcę zobaczyć tego faila.
Dobra.
Niech subskrybuje kanał.
Doner kebab nacho.
Jak się nazywa ten doner kebab?
Doner kebab.
Ja bym sobie poszedł do kebaba relaks, to też 5 chociaż nie zjadłbym pewnie pół kilo.
Co tu jest?
Najprawdopodobniej.
Czemu to się nie zapisało? Tu ta powódź była, to ja to zapamiętałem.
Ech, pomóż, to ja mam pod blokiem.
Znaczy nieważne czemu. Wiem.
Dobra, tu.
O, już usunąłem tą wodę.
Ech, aż tak zdrowe żarcie. Niestety, niestety. Dobra. Ale teraz to fajnie wygląda ta policja, ty.
O, od razu lepiej. Doner kebab.
Bo tak była cała niebieska.
Cała niebieska to tak. I bida.
A teraz tak fajnie, kwarc, wiecie.
I premium.
Luksus. Premium, doner premium. To jest najgorsze i wiesz co jeszcze?
Jak ten kebab ci.
Właśnie to będzie w takiej obsadzie, że tutaj zamkniemy tak w szklanej kuli, nie? Że tak powiem.
O, kopuła!
<clears throat> Kopuła, to ja ją zacznę budować.
<laughs> Nie, jeszcze nie.
No to nagrywamy zaraz jeszcze pierwszy odcinek, dobra? Pierwsze urywki. Bo chcemy zrobić tak, żeby to jakoś fajnie wyglądało.
Potwierdzam. Doner kebab nacho, a nie hamburger nacho. O. Brown. O, to takie. O, i tu to jest mięso.
Na razie może będzie bez Olka i tyle.
No.
Na razie <clears throat> musimy wymyślić coś, żeby zastąpić Adama i Olka.
O, jest kebab. Gotowy. Nie wiem, czemu mówię kebab, ale kebab.
Kebab jest pyszny. No nie wiem.
Doner kebab.
Ale mam ochotę na kebaba chyba. Nie, no nie wytrzymię.
<laughs> Więzienie w kopule. A to czekaj, to ja mogę komendą zrobić. Tylko środek trzeba wymierzyć. Z tym będzie problem. Coś tu jesteś wyciszony chyba. Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czekaj, bo ja środek próbuję wymierzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dwa, 13, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
317. X 317 jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 317 na 127.
Na razie może zróbmy takie coś. Takie o, potem się to zamknie.
No.
O, to będzie fajne, to będzie mocne. Wyślę <clears throat> na naszą grupę na WhatsAppie.
Tu nic nie było, widzowie.
To się wyciszę na chwilę.
317. No ile? 317. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 317 na 168, no nie 8. 317. 168. 307. No dobra, co tu jest?
Pisałem, że hej, to można nagrywać serial, niech napiszę, ale wątpię, że ktoś akurat teraz. <clears throat>
No tutaj jest środek. Czekaj, chyba cyl. Pacyl.
A jak dodamy jakiegoś NPC-ta?
A co nie, to z modami się da tylko.
Ale nie możemy dawać modów, bo praktycznie pewnie nikt nie ma zainstalowanych tych co.
Nikt nie pobierze.
Nikt nie pomierze tego. Bo <clears throat> musimy coś wymyślić. Ale zrobi się.
Gdzie te szkło?
Nie, po prostu damy mu znacznik na głowę.
<laughs>
Ktoś was źle. O kurde.
Jak ja to idealnie wymierzyłem.
Biorę pochodnie, szkło.